Cygara Vega Red Toro by Rocky Patel nie przebiły się szczególnie do świadomości polskich miłośników cygar, co dziwi, biorąc pod uwagę, że z jednej strony cygara te są sprzedawane w bardzo atrakcyjnej cenie, a z drugiej strony stoi przecież za nimi bardzo znane w tej branży nazwisko. I co prawda sam Rocky Patel jakoś nie chwali się nigdzie tymi cygarami, bo nie widziałem ich na jego stronie internetowej, ani nie widziałem, żeby pokazywał je w swoich mediach społecznościowych, ani żeby występował z nimi w jakimkolwiek wywiadzie, ale przecież może zwijać je kontraktowo dla kogoś i nie musi się już przejmować dalszą dystrybucją marki. Zresztą podobnie jest w przypadku chociażby cygar Reposado 96, które stworzył AJ Fernandez. Dostał kontrakt, zrobił swoje, zebrał pieniążki, hajs się zgadza. Natomiast co do tego zgadza, powiem Wam, że tutaj wiele z tymi cygarami mi się nie zgadza i postaram Wam się te moje wszystkie niezgodności i wątpliwości przedstawić w trakcie tej wideorecenzji, do której czas już przejść klasycznie dla mnie. Więc moi drodzy, ja mam na imię Arkadiusz, a to jest recenzja cygara Vega Red Toro by Rocky Patel. Cygaro to jest w formacie, jak nazwa wskazuje, Toro. Ma 6 cali długości, co daje nam 15,24 cm, natomiast w ringu ma klasyczną 50. W ogóle powiem Wam, że przygotowując się do tej wideorecenzji, przeszukałem internety wzdłuż i wszerz i praktycznie nie znalazłem żadnych recenzji tych cygar. Udało mi się na jednym chyba hiszpańskim blogu znaleźć taką recenzję, która nie okazała się do końca być recenzją, bo w sumie recenzent to cygaro otworzył, żeby sprawdzić, co ma w środku i opowiedział pokrótce historię, co tam zobaczył i że wcześniej palił jakieś tam fajne cygaro i to wszystko. Nie ma żadnych recenzji na blogach, nie ma recenzji na kanałach YouTube'owych, ani na innych social mediach, także są to jakieś cygara widmo. Ale udało mi się ustalić, że cygara te sprzedawane są w kilku miejscach na świecie, więc jakąś tam dystrybucję mają. I krajami, które sprzedają te cygara, są Polska, Indie, Wietnam i Chile. Koniec. Nikt więcej tego nie ma. Nasi południowi bracia czy Niemcy nie mają tych cygar w ogóle. Nie są one nawet wrzucone w jakąś tam nie wiem, kategorię typu ultrabudżetówka. Nie, po prostu w ogóle ich nie mają. Być może nie dotarła do nich informacja o istnieniu tych cygar, a może stwierdzili, że po prostu szkoda w ogóle marnować kasy na to i się zakontraktować. Natomiast za cygara te odpowiada indyjska firma, która ma chyba największy w Indiach sklep cygarowy. Firma ta nazywa się Cigar Connection.
I czytając opis na stronie Cigar Connection, nie znalazłem w ogóle jakiejkolwiek wzmianki, żeby te cygara były zwijane przez Rocky Patela. Więc to by Rocky Patel możecie wrzucić między bajki. Mało tego, te cygara wcale, nawet bez tego Rocky Patel, nie nazywają się Vega Red Toro, tylko po prostu Vega Toro. No bo to red w środku mogłoby też sugerować, że jest to jedna z linii, może być jeszcze black albo czy jakąś dark green, nie wiem, yellow, coś w tym stylu. Nie, jest tylko ta linia, przynajmniej jeżeli chodzi o ręcznie zwinięcie. Jest jeszcze jakaś wersja taka srebrna, ale to są maszynówki, są sprzedawane tylko w wersji Cigarillo, więc w ogóle nie będę się na nich skupiał. Natomiast wracając do naszego Vega Toro, to nazwa też może sugerować, że to cygaro jest tylko w jednym formacie, przynajmniej w jednym formacie jest sprzedawane w Polsce. Tak naprawdę tych formatów jest kilka, więc ja trzymam w dłoni cygaro marki Vega Toro w formacie Toro, ale są też Vega Toro Robusto, Vega Toro Corona, Vega Toro Titan czy coś w tym stylu, Vega Toro Double Toro i tak to z tą ofertą wygląda. Natomiast co do miejsca, gdzie te cygara są zwijane, to właściciel tej marki, która jest sprzedawana jako tak zwana house brand, czyli po prostu taka marka katalogowa, akurat w tym przypadku Cigar Connection, no to krajem pochodzenia jest Nikaragua, co może w jakiś sposób sugerować, że być może gdzieś tam Rocky Patel, który ma tam tą swoją fabrykę Tavikusa, mógł w tym maczać palce, ale obstawiam, że było to zwijane po prostu w jakiejś tam bliżej nieokreślonej fabryce w Nikaragui, a tych naprawdę nie brakuje. Zauważyłem też pewien rozjazd w opisie tych cygar w polskim sklepie, a w sklepach w reszcie świata, czyli tam właśnie w Indiach, w Chile i w Wietnamie. U nas no, nasz sprzedawca opisuje te cygara jako cygara o mocy od lekkiej do średniej, podobnie z budową. Tak też jest w tych pozostałych sklepach. Natomiast cygaro to ma być w ogóle okryte liściem Connecticut według naszych źródeł. To ni diabła nie jest Connecticut. Nawet te Connecticuty meksykańskie tak nie wyglądają. Jest to według sklepu indyjskiego Ecuadorian Habano. No taki dosyć kiepskawy sort, ale o tym opowiem Wam wkrótce. Co do naszego zawijacza, ma być to już nikaraguański Habano. Według polskiego dystrybutora no jest to po prostu jakiś liść nikaraguański. Natomiast Polacy też podają, że we wkładce są tytonie dominikańskie i nikaraguańskie, ale według, można powiedzieć, sklepu matki dla tej marki, w środku znajdują się liście nikaraguańskie, jak wynika z opisu, ale patrząc Na metryczkę cygara ta Nikaragua jest łamana z Hondurasem, więc możliwe, że tutaj po prostu miks liści z tych dwóch krajów. A co do miksu liści, w środku nawet nie ma długiego fillera, gdyż jest to short filler. I powiem Wam, że jak na short fillera, to cygaro jest naprawdę bardzo mocno zwarte. Nie wyczuwam tutaj żadnej praktycznie gąbczastości. Co prawda jest tutaj jakieś takie pomniejsze, pustawe miejsce, ale to też trafiało mi się w przypadku cygar z długą wkładką, także wykonanie, przynajmniej tak jeżeli idzie o te moje organoleptyczne doznania, jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie. No nie do końca, jeżeli idzie akurat o tę część wizualną. Też Wam mówię dlaczego. Generalnie liść okrywowy, no jest to chyba jakiś gorszy sort tego liścia Habano ekwadorskiego. No ma dużo żyłek, jakichś przebarwień. Tu w ogóle wygląda jakby, nie wiem, ktoś poprzyklejał takie maluteńkie łatki na to cygaro. Jest ono bardzo specyficzne. Tutaj też jakoś naciągnięte. Sama główka cygara, no jak widzicie, jest bardzo niechlujnie uformowana. No nawet nie jest okrągła, to ma po prostu jakiegoś takiego guza. Do tego sam pierścień też no, prezentuje się dosyć mało przyjemnie. No jest niby, że Hecho a Mano Nicaragua, 100% tobacco i to byłoby na tyle. Nic ten pierścień nam nie mówi, nie ma on praktycznie żadnych wypukłości. No jest taki dosyć tani, ale też mam do czynienia z cygarem budżetowym. Od stopy widzę, że tytonie są opakowane całkiem równo, ale tutaj też jakiś taki fragment nam wyłazi. Mam nadzieję, że całość nie będzie się wysypywała w trakcie tej oto degustacji. Co do zapachu cygara przed odpaleniem, powiem Wam, że on jest taki dosyć prosty. Tytoniowy, nieco przyprawowy, nieco roślinny, trochę cedrowy. Od strony stopy jest już bardziej słodko. Jest właśnie cedrowo, nawet bym powiedział, że trochę pieprznie. Troszeczkę kwiatowo, na pewno bardzo słodko. Możliwe, że też te wszystkie zapachy, które teraz wyczuwam, pojawią się w trakcie palenia już w formie aromatów na moim języku, ale sprawdzę to, kiedy odpalę to cygaro. Natomiast otworzę je dwuostrzową obcinarką i mam nadzieję, że nie zamorduję nią tego cygara. A odpalę moim nieśmiertelnym trzypalnikowym albo śmiertelnym jetem. Główkę tego cygara udało mi się otworzyć bez większych problemów. Nic tutaj też po drodze nie pękło, a szczególnie biorąc pod uwagę, że moja obcinarka jest już chyba na granicy wytrzymałości, to jest to naprawdę cud. Całe szczęście udało mi się pozbyć tego guza, który tutaj był i trochę mi tak kłuł w oczy, więc jest już optycznie przyjemniej, jeżeli idzie o to cygaro. Natomiast no, mniej przyjemne jest to, że wychodzą mi już z główki jakieś drobinki short fillera, ale tak w przypadku cygar z krótką wkładką bywa, tego nie przeskoczę. Natomiast za chwilę muszę na pewno sprawdzić, jaki jest ciąg tego cygara, biorąc pod uwagę, że chodzi ono w wadze piórkowej, ale z drugiej strony jest dosyć mocno zbite, no to tego ciągu jestem, powiem Wam, bardzo ciekaw i trochę się go obawiam.
No, jest przyciasnawo, takie bym powiedział 3 z plusem na 6. Mam nadzieję, że jak cygaro się rozpręży, gdy dostanie ognia, całość się poprawi. W ogóle cygaro pozostawiło mi na ustach taki troszeczkę orzechowo-sianowaty posmak. Także obstawiam, że te smaki będą też się pojawiały w trakcie tej oto degustacji. Nic wielkiego się po tych cygarach nie spodziewam. Postaram się być jak najbardziej rzetelny. No więc czas odpalić to cygaro i przejść do części najwłaściwszej, czyli pierwszego pufnięcia. Tak jak cygaro udało mi się otworzyć bez żadnych problemów, tak też bez żadnych problemów udało mi się je oczywiście odpalić. Popiół widzę, że jest biały, mocno zwarty, przypomina taką, bym powiedział, pulpę, jak to w przypadku short fillerów bywa, ale nie jest najgorzej, na pewno nie spala się jak od linijki, nieco ząbkuje, ale też przy cenie, w której jest sprzedawane, no nie mogę się tutaj spodziewać, że będzie się paliło jak jakieś cygaro klasy ultra premium z długą wkładką. Co do ciągu, cygaro troszeczkę się rozprężyło, ale powiem Wam, że kiedy ten ciąg by był lepszy, mogłoby się zbyt szybko spalać, a tak może nawet lepiej, że ten ciąg jest tak delikatnie przyciasnawy, natomiast nie aż tak, że mi popękały zajady. Co do smaków, bo powiem Wam, że próbuję się ich tutaj doszukać. Cygaro na pewno jest nieco sianowate. Nie ma tutaj żadnego uderzenia smaków, nie ma żadnej czekolady, żadnego toffee, żadnego drewna. Nie, wyczuwam siano, trochę takiej bym powiedział też słodkawej nuty ze świeżo skoszonej trawy. Znaczy nie to, że jem świeżo skoszoną trawę, ale kiedy ktoś kosi trawę, no to wiecie, unosi się taki charakterystyczny słodkawy zapaszek przy tym. No to coś takiego tutaj w aromatach wyczuwam. A także na wejściu, kiedy dym wchodzi do moich ust, wyczuwam odrobinę jakiejś takiej orzechowej nuty, jakby młodych orzechów włoskich. Ale jest to dosłownie przez chwilę. W retrohalingu, kiedy wypuszczam dym nosem, ten orzech jest już bardziej wyraźny, nawet bym powiedział, jest jakaś odrobinka takiego drewna, ale to bardzo szybko się rozchodzi. Sam finish jest taki w ogóle bardzo suchy. No nic się nie dzieje, ale w sumie jak na cygaro, które ma mieć moc lekką do średniej, no tu jeszcze raz powtórzę, niczego wielkiego się nie spodziewam i biorąc pod uwagę, że jest to z półki budżetowej. Także tak, moi drodzy, wygląda początek, a jak będzie w tercji pierwszej po 15 minutach spokojnego palenia, jak możecie zauważyć, popiół cygara jest bielutki. Nie ma żadnych jakichś szarych czy czarnych przebarwień, no jest po prostu crystal white. Natomiast problem największy z tym oto popiołem, jeżeli chodzi o część techniczną, to jest to, że niezwykle pruszy, więc mam uwalone całe spodnie, a do tego już zdążył pęknąć mi po drodze, tym samym złamię go w popielnicy. O, uległ bez jakichś większych problemów. Zobaczymy, jak teraz będzie. Co też się tutaj po drodze stało odnośnie pęknięć, to sam wrapper też mi strzelił, także cygaro się gdzieś rozprężyło i po prostu <laughs> wrapper nie wytrzymał całości. Bardzo możliwe, że też jest tutaj w środku jakaś taka łodyżka, której nie zauważyłem albo nie wyczułem pod palcami. No jest jak jest, tego nie przeskoczę, ale przypomnę nadal, jest to cygaro budżetowe, nic się po drodze nie zmieniło, więc też no nie mam tutaj wielkich oczekiwań, co mówiłem dosłownie ujęcie wcześniej. Dym, jeżeli idzie o jego ilość i obfitość, tego wcale nie ma aż tak dużo jak na ring typu 50. Do tego, tak jak Wam mówiłem, cygaro ma dosyć przyciasnawy ciąg i ten póki co się nie poprawia, ale może teraz jak całość przepalę, już będzie lepiej. Co do smaku, bo to są najważniejsze. Trochę się tutaj zmieniło od samego startu cygara. Znaczy na pewno nie zmieniło się nic, jeżeli chodzi o intensywność. Moc, jak i body, bym powiedział, jest na poziomie lekkim albo nawet ultralekkim. Absolutnie tutaj nic nie odczuwam, żadnego tąpnięcia nikotyną i raczej nie odczuję. A co do smaków, te są też bardzo delikatne, bardzo słabo wyczuwalne. Praktycznie to cygaro nie ma finiszu. Obecnie on jest taki sianowato-orzechowy, ale tych orzechów to już nawet nie to, że tutaj jest cała garść, tylko dosłownie jakby tutaj był tylko taki, bym powiedział, sproszkowany orzech włoski, którego ktoś troszeczkę podsypuje, ale na pewno nie jest on jakiś szczególnie intensywny. Smaki dominujące tutaj w tym dymie, w tercji pierwszej. Teraz możecie chyba w tle usłyszeć w ogóle pieski szczekające pod blokiem. Otworzyłem okno i właśnie się małe szczurki odpaliły. Co do smaków, powiem Wam, że jest tutaj nieco takiej waniliowej słodyczy, jest nieco takiej orzechowości w tym cygarze, jest nieco, bym powiedział, takiego bardzo jasnego drewna, ale to się pojawia i po chwili znika i mamy znowu siano. Także nic tutaj się absolutnie na tę chwilę nie dzieje, a czy coś zadzieje się w tercji drugiej, w której cygaro się intensyfikuje smakowo i mogę Wam powiedzieć, że body wzrosło już z ultralekkiego do lekkiego, natomiast do średniego naprawdę mu bardzo, bardzo, bardzo daleko. Także szału na tę chwilę nie ma, natomiast na pewno szału zaczynam dostawać powoli z częścią techniczną tego cygara. Jak możecie zauważyć, spala się ono bardzo nierówno, tu mam w ogóle jakąś taką wżerkę, tu się raper w ogóle nie pali, całość za chwilę pewnie będę musiał wyrównać zapalniczką, czego wcześniej nie robiłem. Był też taki moment, kiedy cygaro paliło mi się kod linijki, już mówię, wow, przepaliłem jakiś słaby moment, ale ten słaby moment to chyba cały czas trwa. Do tego cygaro ponownie mi pękło, tym razem pęknięcie poszło poziomo, jak i pionowo. Pod pierścieniem możliwe, że kiedy będę pierścień ściągał, to po prostu już w ogóle ten wrapper naruszę i cygaro zacznie mi się tutaj rozwijać i rozpadać, ale to sprawdzę wkrótce.
Co też na pewno mi tutaj nie pasuje, jeżeli idzie o część techniczną, no to niestety cały czas ten ciąg. No jest on taki dosyć, bym powiedział, zwarty. Co prawda, no nie kumuluje mi się tutaj nic na główce żadnej smoły, ale mam wrażenie, że absolutnie ogień nie robi na tym cygarze wrażenia. Mówiłem Wam, że to jest takie 3 plus na 6, teraz bym powiedział, że nawet jest trójka, to cygaro mi się trochę przytyka, ale koniec końców i tak udaje mi się wyciągnąć z niego dosyć sporo dymu. W tym na tę chwilę dominuje takie, bym powiedział, już bardziej dojrzałe siano, nawet nieco przypalone. Jest tutaj odrobina orzechów, ale w takiej formie bardziej szczypty sproszkowanych orzechów. Do tego wyczuwam trochę też takiej drzewnej nuty, ale to, co na pewno mi nie pasuje, to finish, który jest nieco goryczkowy, a także wyczuwam na nim tak jakby kwiatowe perfumy. Znaczy nie są jakieś ultra intensywne, ale się tak pojawiają i to na pewno psuje cały balans, jeżeli jakikolwiek tutaj w ogóle istnieje. No jestem ciekaw, czy coś mi się tutaj w ogóle zmieni, ale o tym powiem Wam już w tercji trzeciej, w której jednak za dużo się smakowo nie zmieniło, ale jakaś ewolucja jest. Na pewno zmieniło się tutaj body z tego lekkiego, trochę już się przechyliło jednak w kierunku tego body średniego, natomiast to nie jest tak, że nagle tutaj mam jakąś ferię smaków. Nie, na tę chwilę dominuje taka skórzasto-tytoniowa nuta, ale też pojawia się taka niewielka dawka mineralności, także czuję takie musowanie na końcu języka. Lecz zauważyłem też, że im bliżej końca, tym bardziej wychodzi taka, bym powiedział, przegniła nieco nuta, która nie do końca mi pasuje, a w sumie to w ogóle mi nie pasuje. Ta perfumowa nuta z tercji drugiej, o której Wam mówiłem, że tutaj była, zniknęła w momencie przedmuchania tego cygara. Technicznie no jest jak było, czyli cygaro generalnie spala się jak paragraf. Ciąg rozprężył się dopiero w tercji trzeciej, kiedy przepaliłem chyba wszystkie takie, można powiedzieć, punkty zapalne, więc teraz już ciąg jest na taką czwórkę na 6, ale to i tak jakby nie zmienia, powiedzmy, całokształtu tego cygara. Popiół biały cały czas pruszył, nie był jakoś szczególnie zwarty. No optycznie przypominał, bądź wizualnie bardziej taką pulpę, no ale taki jest urok short fillerów. Co do oceny tego cygara nazywanego u nas Vega Red Toro by Rocky Patel, a które tak naprawdę nazywa się po prostu Vega Toro, to muszę Wam powiedzieć, że nie jest to na pewno żaden underdog na tej półce takiej budżetowej. Jest na niej o wiele więcej fajnych cygar. Jeżeli miałbym sięgnąć po to cygaro, a po wspomniane wcześniej Reposado 96, Reposado 96 wygrywa. Jeżeli miałbym sięgnąć po to cygaro, a chociażby po takie cygaro, które jest moim budżetowym odkryciem, czyli Stanislav Blackline, no to Blackline po prostu Vega Toro miażdży. Chinchalero Fuerte Novillo to samo, też po prostu rozjeżdża to cygaro. Także jeżeli macie ochotę, to oczywiście po nie sięgnijcie.
Cena jest bardzo atrakcyjna, bo z końcówką 2024 roku sztuka wyceniana jest na 23 zł 50 groszy, więc jest naprawdę atrakcyjnie, ale samo cygaro koniec końców ocenię na taką dwójkę z plusem i myślę, że to jest idealna ocena dla tego cygara. W tym momencie też odłożę ten ogarek do popielnicy, bo prawdę mówiąc nie chce mi się już go dalej palić. Cygaro to mogę ewentualnie, znaczy polecić. Mogę zarekomendować do ewentualnego wyboru początkującym miłośnikom cygar, którzy dopiero odkrywają smaki. Na pewno to cygaro nie przytłoczy Was właśnie swoim body, swoją mocą, ale też nie odnajdziecie w nim nic specjalnego, ale możecie znaleźć jakąś przyjemność. Jeżeli ktoś chce kupić takie cygaro, żeby je po prostu zapalić w ogrodzie podczas, nie wiem, jakichś prac typu koszenie czy odśnieżanie, jak najbardziej może być to takie, nazwijmy to w miarę bezobsługowe cygaro i to jest to taki totalny wtedy no-brainer, czyli po prostu coś palicie i nie zastanawiacie się co. Wtedy jak najbardziej tak, ale myślę, że jeżeli chcecie zapalić świadomie, już macie doświadczenie, niekoniecznie jest to cygaro dla Was. Ja raczej do niego już nie wrócę. I tymi słowami też kończę to wideo recenzję. Dziękuję, że byliście ze mną, dziękuję, że obejrzeliście do końca, dziękuję za wszystkie łapki, suby, dzwoneczki, dziękuję za wszystkie Wasze aktywności w komentarzach pod filmem, że pojawiacie się na fejsie, na moim blogu. Jest to bardzo fajne. Jeżeli chcielibyście dołączyć też do grona moich patronów i wesprzeć nieco rozwój, także Was do tego zapraszam i dziękuję tym, którzy już to zrobili. Recenzował dla Was Wasz ulubiony cygarowy vloger Arkadiusz. Na razie.